Siemano, z tej strony Dawcio. Witam was w kolejnym odcinku z serii Rolnik na Wsi. W dzisiejszym odcinku będzie nowy nabytek, a tym nabytkiem będzie, zaraz zobaczcie co. Już tu Zetor czeka. Nowym nabytkiem będzie ota przyczepa samozbierająca SIP. Dolny zaczep, 15 na godzinę, nie ma co szybciej. Z desek. Jest desek ładniejszy. I szerokie opony. Kosztuje nas to 3500. Z pieniędzmi dobrze stoimy, bo jeszcze mamy na koncie 68 tysięcy. Jak to sprzedamy, to zobaczymy, czy ten Zetor w ogóle sobie będzie dawał rady z tym. Dobra. A okna są, drzwi sobie otwieramy. No, nikt nie jedzie, jedziemy szybko. No, bardzo ładna przyczepa na początek serii. Pojemna. Na pewno dużo nie będziemy z niej korzystać, więc zostaje z nami długo na tej serii. Napędy wszystko powłączane. Będziemy ją sprzedawać tutaj niedaleko na biogazowni. Ale nie wiadomo, czy to będzie w ogóle jedna przyczepa z tego. Oj, żem się rozpędził. A bo dobra, z tamtej strony zajedźmy. To i tak ciężko wyrobić na tym. To rozłożymy całą górną klapę.
Podbierak opuścimy i jedziemy, zobaczymy, jak to sypie. No powiem tak, genialnie to nie sypie. No ale nie ma co narzekać. Źle nie jest. To już poza odcinkiem pozgrabiałem, bo ta zgrabiarką naszą zgrabiać teraz to jest jakaś katorga. Jeszcze na tych wywijasach. Ale omęczyłem się i się udało koniec końców. Przyczepy chyba nie będzie tutaj. Też nie chcę dużo wywijać, więc co tutaj przejedziemy. Tu kawałek opuścimy. Tu się wybijemy w pokos. I to już będzie ta łąka będzie zaorana. Następny sezon. Bo nam to nie jest potrzebne, więc to założymy na następny sezon. No teraz tu sobie nawrotkę robimy. Nawrotkę tutaj. Albo czekaj, ta, albo inaczej. Dobra, nie, inaczej. O ten kawałek tutaj wyrównamy. To jeszcze jedną rzecz tu na tym odcinku zrobimy. Postaram to. Nie powinniśmy zdążyć jeszcze. Dopiero 5 minut odcinka to powinno na spokojnie pójść, zdążyć powinniśmy. Dobra, mamy 26% dopiero, więc przyczepy chyba nie będzie. Zobaczymy zaraz. A tu sobie kawałek z kabiny pojedziemy. No, mamy 36%. No, wracamy. Może sobie kawałek opuścimy, żeby ten poprzeczniak trochę skrócić.
O i tu idealnie wyszliśmy. Złapiemy. Jak tam myślicie, kupować już nowy ciągnik, czy jeszcze czekać? To za to 4 ciągniki, bo 30 już tam gadał, że czekają na nową kabinę, już będzie skończona. Więc genialnie. No, 10 tysięcy będzie. Więc ładnie. Plus 1000 tego czegoś da jeszcze. No wiem, że nie mam dostępu, co ty. Już tam po co miałem tam coś robić? Tu się nawrócimy. Dobra. Nawet ładnie to idzie. 52%. Duża przyczepa. No tak, że w następnych sezonach już nie będziemy za bardzo korzystać z niej. A czemu to się dowiecie? Nie wiem tam, czy to będzie jeszcze drugi pokos? To tam dużo gra na season, to niech napiszę o... Bo jest teraz późna wiosna, więc powinien jeszcze na jesień być. To nie na siano, to... No, 61%. Dobra, włączamy i jedziemy. Jedziemy już z tym. Tutaj pod tą górkę. Tu z kosiarką jechałem wcześniej, to ja jakżem wyskoczył stąd. No nic nie jedzie na szczęście. Tutaj też tak to na styk jest wszystko zrobione. Kręcimy. Dobra, na razie zostawimy tutaj. I gadałem z tym gościem, co to prowadzi. Jakby to wsypać. O, taśmociąg zostawił włączony.
I załatwił nam taśmociągi, bo tu będziemy wsypywać, bo cenowo no to najlepiej to wszystko nie wychodzi, bo sprzedajemy trawę i 0 zł na strychu, ja to nie rozumiem. A tu 131, mamy około 10 ton, więc 411 tu przeprowadziłem, żeby to nią ustawić. Bo 30 to w ostatnim odcinku kosiłem nią, to teraz to już 400, a 4011, nie 411. Poprawił mnie jeden z widzów, którego teraz pozdrawiam. Jak oglądasz, to tam zostaw coś pod spodem od siebie. I muszę teraz pamiętać, że mówić 4011, ale nie wiem, ja się przyzwyczaiłem tak. Ale się postaram. Pozdrawiamy danego widza. Dobra, ustawiamy ten taśmociąg. Wyładuj, rozłóż, zmień kąt. Nie, dobra, idziemy. Trochę się ustawimy tutaj, żeby na środku nie stać. Bo tu na ziemię wywalimy i tym taśmociągiem będziemy zabierać. Według mnie najlepiej. Oczywiście w tym momencie nic z tego nie zarobimy, ale o północy z 2000 przyjdzie. Czy ta przyczepa, żeby na zero wyszła. Chociaż wątpię. W następnym odcinku wam powiem. Też będzie odcinek ze żniw. No coś nie chcę za bardzo tutaj. Dobra, na razie zostawimy. Idziemy teraz po drugi. No nie wiem, jak coś to trochę odcinek przedłużę, chcę, żeby to trawę wszystko sprzedać. Ja zaraz dyszę złamiemy, jeszcze nie nasz sprzęt. Cała firma budowlana w robocie. Już ma jej bazę zmieniać, więc... Bo coś biogaz zaczyna ruszać, ludzie zaczynają w to iść. Też będziemy się w to bawić, więc... Już tu miejsca nie będzie. Będę stąd uciekać. Dobra, trzeba prosto bardziej podjechać, żeby tutaj zmieścić się tą przeładową, czy tą samozbierającą.
Dobra. No i podjeżdżamy, zobaczymy, jak to będzie szło. Poza odcinkiem do domu podjedziemy tą 411. A Zetora nie zgasiłem, ale niech se trochę pochodzi. Też ostatnio nie użyłem go za często. Teraz jeszcze przyjdzie 30, to roboty mało, dużo ciągników. Powinna przyjść. Nie wiem, pierwszy dzień żniw, jeszcze 2, znaczy dni w grze, a tak, tym to i powinna już być. Dobra. No na razie starczy. Co tu trzeba włączyć? Pas. Dobra, idzie. Zaraz nie wiem, tylko zobaczymy, czy już sypie tutaj. Sypie? No, no, no. Aha, co się stało? A, bo pewnie tutaj już ten łapie, nie wiem. Chyba sypie. O, teraz sypie już. No tak masz kamerę? Nie. Nie sypie. Aha. Już coś się psuje. Czemu? Tak, siadaj do pasa. No, nie, naprawdę. Czemu nie sypie? Aha. Nie, teraz sypie. Za blisko chyba dałem. Jest 43%. Po troszku sypiemy, żeby też hałdy tutaj nie zrobić dłużej. Te pasy chyba tu zostaną. Będziemy ich tu w przyszłości używać. Pogadam z nim, żeby tu gdzieś je z boku postawili.
Często tutaj do nich wbijamy to. No bo jak tam po 0 zł nie potrzeba im, to no też tak, prawda. Tak to tutaj sprzedają. Im się zawsze przyda. Zawsze coś tam tego będzie. Dobra, uciekamy. Niech się do końca sprzeda. O, idealnie 15-minutowy. No, pasie przebiegniemy. No i to było na tyle w tym odcinku. Siema, pa, do następnego odcinka.